Cześć, witam Was dziś na kanale ENGWE ENGINE X. Rower taki wakacyjny, można powiedzieć. Wiadomo, pora teraz nie ta, ale już można się zastanowić nad zakupem takiego roweru, korzystając z promocji. Macie link do oferty pod filmem. Bateria tego roweru 48 V, 13 Ah, 624 Wh, silnik 250 W. Jeżeli jesteście zainteresowani takim rowerem, zapraszam na prezentację tego roweru. A zatem otwieramy szybciutko.
Rower ENGWE jak marzenie z dawnych dni. Wspomnienia z PRL w sercu brzmi. Młody, stary, każdy zna ten znak. Jedź z ENGWE nawet tam, gdzie szlak.
Już moim oczom pokazują się dwa pudełka. Sprawdźmy, co w tych pudełkach się znajduje.
Uniwersalność w każdym jego geście, solidna jakość i radość w mieście.
Kawałek kierownicy do skręcenia. A w drugim pudełku mamy oczywiście pudełko niespodzianek. Mamy trytytki, dzwoneczek, pedałki. One są składane. Klucze do montażu. Dodatkowo jeszcze mamy, zobaczcie, 4 klocki hamulcowe. Chyba zapasowe, no mi się wydaje, że nie będziemy musieli wkładać ich. Ale mamy klocki hamulcowe, bezpiecznik oraz ładowarka. Ładowarka 54,6 V, 2 A. Mamy oczywiście też jakąś instrukcję o wyświetlacz. Mamy tutaj, tak, instrukcję wyświetlacza, zobaczcie. Widzę, że tu jest instrukcja obsługi i nawet, zobaczcie, mamy dwie, ale jedna jest w języku polskim. Instrukcja obsługi i konserwacji. Super. Mamy w języku polskim. Mamy do założenia też błotnik. Błotnik jest metalowy. No i próbuję wyciągnąć rower. Rower ma fajną rower ma fajną rączkę. Zobaczcie, mogę sobie ten rower po prostu za niego wyciągnąć. Super. Tak się prezentuje po wyciągnięciu. Widzę, że troszeczkę będzie składania, bo trzeba przykręcić będzie bagażnik zapewne, no tą całą kierownicę. Trochę zabawy będzie, ale bierzemy się do pracy.
Do torby wrzucisz, nim zaczniesz kij. I znów gotów na drogi świata. Z ENGWE żadna przygoda nie jest za krótka.
No, prawie jest wyciągnięte. Słuchajcie, koło mamy 20-calowe na 4 cale. Tarcza hamulcowa 16 cm średnicy. Hamulce są to hamulce tarczowe, ale mechaniczne, na linkę. Mamy również solidny bagażnik, który będziemy montować. I tak oto w pełnej okazałości prezentuje nam się po rozpakowaniu z pudła rower ENGWE ENGINE X.
Engwe rower na każdą okazję, dla podróży, po życie fantazję. Nie ma granic, bo jest niezawodny, z nim zawsze jesteś odpowiedni. Engwe rower na każdą okazję, dla podróży, po życie fantazję. Nie ma granic, bo jest niezawodny, z nim zawsze jesteś odpowiedni.
No to zabieramy się za montaż bagażnika. Mamy 4 śruby dokręcone, słuchajcie, ale bardzo, bardzo ciężko i bardzo długo się przykręcało ten bagażnik. Zostało nam jeszcze tylko przykręcić tutaj światełeczko razem z błotnikiem do naszego bagażnika. No i po to nam są, słuchajcie, trytytki, bo tymi trytytkami gdzieś tutaj trzeba będzie sobie to wszystko ładnie poprzyczepiać. Bagażnik ma nośność 25 kg. O i tak się prezentuje, słuchajcie, już zamontowany na 3 trytytki, jedna, druga i trzecia. Na 3 trytytki światełko. Bardzo ładnie. Trzeba było się troszeczkę namęczyć z przykręcaniem tutaj tych śrubeczek, ale jakoś poszło. I nadszedł czas na zamontowanie kierownicy.
Rower jak marzenie z dawnych dni, wspomnienia z PRL w sercu brzmi. Młody, stary, każdy zna ten znak. Jedź NWB nawet tam, gdzie szlak. Dla kobiety, mężczyzny, dla każdego, bo ten rower to coś wyjątkowego. Uniwersalność w każdym jego geście, solidna jakość i radość w mieście. Engwe rower na każdą okazję, dla podróży, po życie fantazję. Nie ma granic, bo jest niezawodny, z nim zawsze jesteś odpowiedni.
A więc jest cały w okazałości, zobaczcie, pięknie się prezentuje rower Engwe Engine X. Jak widzimy, bardzo ładne malowanie, pięknie wygląda. A jak jeździ, to zaraz, zaraz się okaże. No i co widzimy tutaj na kierownicy? Mamy porządne gripy, hamulce. Tak jak powiedziałem, hamulce są to mechaniczne, tarczowe. Mamy oczywiście plus minus do wyświetlacza. Mamy oczywiście też dzwonek rowerowy, wyświetlacz centralnie umiejscowiony, manetki, 7 przełożeń oraz przerzutka Shimano Tourney.
Mamy również osłonkę i manetka gazu. Mamy amortyzowany tył, słuchajcie, to jest rewelacja, czyli pełny full mamy przód i tył amortyzowany. Czujnik, nie jest to czujnik tensometryczny, jest to czujnik pas, czyli obrotu po prostu korbami. Wykrywa ruch korb i po prostu do zadanej prędkości rośnie prędkość. No i włączymy teraz ten rower, ale żeby go włączyć, to musimy oczywiście odczepić sobie nasze kluczyki. No i zapewne mamy tutaj w tym miejscu, o, no i przekręcamy. Tak, ten od dołu tutaj włączamy. Przycisk OK. Co my tutaj mamy? Co możemy sobie przełączać? Tutaj na dole ten przycisk to jest od świateł. Zobaczcie, włączyłem światełka. Jak widać, bardzo ładnie świeci nam tył. Przód też sobie daje radę, jak widać.
Komfort i amortyzacja to pewność saki. Po ścieżkach krętych przebić się wnet. Bieszczady i Mazury podbijesz z góry, na tych kołach już nie liczy się trud. Tatry i Sudety zdobędziesz bez katury, e-bike'iem dosięgniesz każdy szczyt i gród. Hej, przez pola mkniesz, z ENGWE wiatrem pieśń niesiesz. Hej, na szczyty gnasz, z ENGWE nigdy się nie spóźnisz.
No ok, i teraz wyłączymy światełka. Co tu u góry mamy? U góry sobie przełączamy tryby ODO, maksymalna, średnia prędkość i kilometry dzienne. A to całkowite, tak? Tryb wspomagania 1 plusem, 2, 3, 4, 5 trybów wspomagania. Zobaczymy, czy jest w trybie manetkowym. Jak sobie włączę manetkę. Nie. O, jest, jest. Manetka nam się obraca. Zobaczcie, 5 na godzinę to jest tylko pierwszy tryb. A, zobaczcie, tu już tylko możemy tylko i wyłącznie manetką sobie do 5 km na godzinę, niezależnie jaki tryb mamy, zobaczcie. To trzeba pedałować. Nie możemy sobie już manetką jeździć. A jednak możemy używać manetki. Spójrzcie, jak ją odblokować. Odblokowanie polega na tym, że wciskamy sobie plus minus, po czym jeszcze raz długo trzymamy plus, aż pojawi się tutaj 63 na wyświetlaczu.
O, i w tym momencie mogę puścić, jest odblokowany rower, czyli piąty bieg. A, wychodzę sobie jeszcze z menu. No dobrze, jak ja siedzę na tym rowerze, zobaczcie. Regulacja siodełka jest naprawdę bardzo wysoka. Ja mam teraz na 6 centymetrze dopiero, z 20 centymetrów regulacji. O, tak ja wyglądam na tym rowerze. Jest naprawdę, widzę, że jest po prostu bajka, jeżeli chodzi o amortyzację. Fajnie, że to jest przód i tył. Także naprawdę fajnie. Amortyzator przedni dobrze chodzi. No i mamy blokadę również amortyzatora tutaj. Jak sobie zablokujemy, to nie ugniemy tego amortyzatora. Albo możemy sobie go odblokować i mamy mięciutko. A z tyłu, co jest fajne, słuchajcie, w tym modelu, w Engine X, to jest to, że mamy również amortyzację tylnego zawieszenia. Tą gumkę pokazuje nam, ta gumka pokazuje nam skok. I spróbujmy teraz poskakać troszkę. Ile tam zeszło? O, patrzcie, zeszło. Czyli taki mamy skok tego naszego amortyzatora. Bardzo fajnie, że to jest solidnie, fajnie wszystko wykonane. Bardzo fajnie to pracuje. Jak widzicie, metalowe są błotniki, ale nic nie trzeszczy, nic tam nie lata, nie obciera się. Hamulce to jest najsłabszy element tego roweru. To są zwykłe hamulce mechaniczne na linkę. Powiem tak, no nie są zbyt skuteczne. A jak skuteczne, to zaraz się dowiemy. Właśnie przeprowadzamy test hamulców. Próbujemy z prędkości 25 km na godzinę. To jest już 4 metry 40 centymetrów. Ale sprawdzę to jeszcze raz. Zrobimy drugą próbę, zobaczymy, jak sobie poradzi. 4,40. A ile było wcześniej? 4,40 było, prawda? No więc powtarzalne jest to, więc możemy uznać za wynik. Teraz spróbujemy sobie odblokować. No i mamy 9 metrów 60 centymetrów. Jeszcze raz. Jest. No, jest, poprawiłem się trochę. 8,20. 8 metrów 20 centymetrów.
Także no, całkiem nieźle jak na takie hamulce mechaniczne. Słuchajcie, oprócz tego jeszcze rower jest, jak widzicie, składany, można go sobie złożyć. Można wyciągnąć baterię, można ją ładować albo tutaj otwierając sobie tutaj zaślepkę, albo wyciągać, można sobie wyciągnąć ją gdzieś tam w domu, naładować. Rower ma również składane pedały, jak widzicie. Zobaczcie, bardzo pięknie pomalowany rower, bardzo przyciąga uwagę. Bardzo ładne spawy, wykończenia. To tutaj nie ma się do czego doczepić, naprawdę designersko on pięknie wygląda. Jak widzimy, no naprawdę nie ma się do czego doczepić. Bardzo ładnie przyciąga wzrok. Na wakacje, słuchajcie, to jest przeznaczenie tego roweru. To jest typowo wakacyjny rower jest, zobaczcie, słuchajcie, w tym malowaniu rower będzie widoczny na drodze. Naprawdę jest bardzo ładny, przyjazny użytkownikowi, pomimo tego, że nie ma czujnika nacisku na pedału w tym modelu, ale to wspomaganie nie jest jakieś takie agresywne. Manetka może nam wspomóc tylko do 5 na godzinę, do ruszania tylko się i wyłącznie nadaje. Wakacyjne podróże jak najbardziej. Składamy rower, jedziemy na wakacje i tam sobie po prostu zwiedzamy. Bardzo fajny rower. Test zasięgu oczywiście będzie na wiosnę, dlatego że jest po prostu zimno i nie ma tyle czasu, żeby wykonać taki test. Więc zapraszam Was już dzisiaj na kolejne testy na wiosnę. Obserwujcie kanał, śledźcie i komentujcie. Słuchajcie, siodełko jeszcze, zobaczcie, jakie fajne siodełko jest. Tutaj siodełko jest naprawdę miękkie i wygodne. Zobaczcie, z takimi fajnymi obszyciami białymi to dodaje jeszcze takiego fajnego wyglądu. I ma też takie amortyzacje, jakąś taką, takie gumy ma amortyzujące spod spodu. Ogólnie całość jest bardzo fajnie wykonana, jest solidny bardzo bagażnik, to jest naprawdę solidny bagażnik, gruby i bardzo ciężko się go tam montowało. Rower, słuchajcie, posiada oczywiście przerzutki Shimano Tourney, tylko z tyłu jest przerzutka, mamy 7 przełożeń, tak jak widzimy z przodu nie ma przerzutki, nie ma przełożenia. Ma oczywiście osłonkę też na przerzutkę. Jak widzimy, odlewane są felgi, nie ma szprych, ale to też designersko fajnie wygląda. No słuchajcie, teraz przyszedł czas na zważenie. Zobaczymy, jaka waga jest tego roweru. 31,6 kg. Złożymy go. O, jakbym otwierał jakąś starą kanapę. No i dobrze. I teraz odblokowujemy.
Słuchajcie, widzę, że producent tutaj też baterię podkładał takie podkładki, widzicie? Ale mimo wszystko słychać jeszcze gdzieś odbija, widzicie? Jeszcze w tym miejscu by trzeba było taką podkładkę dać. Gdzieś tam, gdzie te ślady są, to po prostu gdzieś tam uderza jeszcze ta bateria. Parametry baterii 48 V, 13 Ah, co daje nam 624 Wh. Sprawdzamy wagę baterii. 3,8 kg. Wymiary. Najwyższe położenie siodełka względem ziemi. Mamy 108 cm, to jest dosyć dużo. Najniższe położenie pedału 95 cm. Na najniższym położeniu siodełka to jest 87 cm, a od pedału 74 cm. I kierownica. Kierownica wysokość to jest najniższa, zobaczcie, pozycja kierownicy to jest 120 cm. A mogę jeszcze wyżej podnieść, popatrzcie. Mogę podnieść wyżej na bardzo wysoka, na 132 cm albo nawet 3. Zobaczcie, zobaczcie jak wysoko. Od kolumny kierownicy do siodełka, do sztycy siodełka to jest jakieś 59 cm. A zobaczymy zaraz jak tu się prezentuje w jeździe ten rower. Musimy stąd uciekać, bo jest bardzo zimno, a tam widzę słońce. Rower bardzo fajnie, bardzo komfortowo się prowadzi. Manetka jest tylko do 5 na godzinę, więc jak już jadę tak, to muszę pedałować, żeby mi wspomagał. Aczkolwiek fajne jest wspomaganie, bo wspomaganie jest bardzo, bardzo delikatne, nie szarpie was. Jest takie delikatne, tak jakbyście lekko manetką przyspieszali, więc wystarczy tylko kręcić pedałami i fajnie ruszacie. Wygodna pozycja, tak jak powiedziałem, miękko, fajnie się jedzie. I przód, i tył, nic nie tłucze, nic nie szeleści, nic nie trze. Dosyć fajnie, tylko mówię, hamulce, one muszą się jeszcze, słuchajcie, dotrzeć, bo to jest dopiero co wyciągnięty z kartonu rower. Więc no ile ja tam przejechałem? Kilometr 200, więc słuchajcie, no to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. No i zobaczcie, manetką, hop, i tyle tylko, widzicie, tyle co, o, tylko tyle. A teraz jak ja ruszę, to już mnie wspomaga, o właśnie. No i dam piąty bieg do 20, do 25 na godzinę. I zobaczcie, 25 na godzinę i ja kręcę tak pedałami. Czyli to jest jakby już maks tego po prostu. Więcej się nie opłaca jechać, bo będzie się już młynkowało po prostu. Fajnie się jedzie, naprawdę fajna pozycja, taka wakacyjna powiedziałbym. Bardzo fajny, zwrotny, bo nieduży.
Cyka sobie coś ta przerzutka. O, 20 do 24, do 23, 4 gdzieś zjechało. Taką zadyszkę ma 2 km po opuszczeniu. Dosyć ładnie wyświetlacz wyświetla. Nawet w słońcu to trzeba pochwalić, że jest bardzo czytelny. No i zjeżdżamy w dół do Książa. Ekstra, mięciutko. Tak, to bateria. Bateria się tłucze w ramie.
Doliny, wyżyny, elektryk na dziedzińcu zamku Książ mnie przykuwa, tęskniąc za przyszłym słońcem. Kiedy prąd przez dźwięk dostarcza endorfiny, wskakują w krwiobieg, płyną amperogodziny. Zaufaj elektrycznej maszynie, jej moc z tobą płynie. Zaufaj jej sile, niech błysk cię nie ominie. Światła migają wokół, w głośniku bity płyną, elektroniczny blask, noc w płomieniach tonie. Noc jest z nami, niechaj zabłyśnie czas. Prąd przez głośniki, echo niesie nas. Zaufaj elektrycznej maszynie, jej moc z tobą płynie. Zaufaj jej sile, niech błysk cię nie ominie. Światła migają wokół, w głośniku bity płyną, elektroniczny blask, noc w płomieniach tonie. Noc jest z nami, niechaj zabłyśnie czas. Prąd przez głośniki, echo niesie nas. Zaufaj elektrycznej maszynie, jej moc z tobą płynie. Zaufaj jej sile, niech błysk cię nie ominie. Zaufaj elektrycznej maszynie, jej moc z tobą płynie. Zaufaj jej sile, niech błysk cię nie ominie.
Słuchajcie, naprawdę bardzo przyjemnie się jedzie tym rowerem. Ma lekką zadyszkę, do 23 zjeżdża. Mamy teraz 28 i dopiero 23, 22, 23 dopiero wspomaga. Hamulce się troszkę poprawiły, ale zobaczymy prędkość teraz. Prędkość jest taka sama, 25 na godzinę. 25 tu 26 pokazuje. 1 kilometr jest różnicy, więc myślę, że jeżeli chodzi o wskazanie tutaj prędkości, to jest dobrze ustawione. A my jedziemy jeszcze zjechać sobie test przez dziury. Zobaczymy, jak on sobie poradzi i poszczególne tryby wspomagania, jakie prędkości. 40 na godzinę. Mam nadzieję, że nie dogonię tego auta przede mną. Wygodnie, wygodnie. Jest naprawdę wygodnie, słuchajcie, bardzo wygodnie. Kurde, super. Ale fajnie pochłania te wszystkie wyboje. Praktycznie nie czułem tego. Trzymałem mocno kierownicę, ale kurde, super. No tutaj można pochwalić zawieszenie. Słuchajcie, po 8 kilometrach zaczęło coś skrzypić. Nie wiem, czy to kierownica, czy to zawieszenie. Być może zawieszenie. Być może zawieszenie z tyłu. Albo osłonki kabli skrzypią, bo trą gdzieś tam. Ewidentnie jak skacze, to tak tam od spodu coś zaczyna pstrykać, trzeszczeć. No, trzeba by sprawdzić. Zawsze coś jest, no słuchajcie, to są takie małe mankamenty, które można przyjąć jako, no, z przymrużeniem oka. Słuchajcie, z uwagi na to, że jest już grudzień, no niestety testu zasięgu nie zrobię, bo w każdej partii wyższej gór już jest po prostu śnieg, więc no, podarujemy sobie ten test długiego zasięgu, ale wrócimy do niego na wiosnę, więc słuchajcie, pilnujcie kanału, tam sobie dajcie do tych ulubionych, czy jakoś tam obserwowanych. Nie zapomnijcie o kanale. Czasami przez zimę jeszcze się pojawi jakiś film.
Ale nie zapominajcie o barteskach. Wspomaganie na pierwszym biegu to mamy do 15 na godzinę. Z tym, że zobaczcie, jak ja jadę powoli, to to wspomaganie jest takie, o, dopiero teraz wspomagało do pełnej prędkości, więc nie jest takie ostre, jest takie delikatnie wspomaga. Nie ma jakiegoś tam mocniejszego szarpnięcia. Dobra, do 15 na godzinę mamy pierwszy bieg. Do 18 na godzinę mamy drugi bieg. Do 20 mamy trzeci bieg. Czwarty bieg to jest 23 i piąty to 25. Słuchajcie, czy bym był w stanie jechać tym rowerem bez wspomagania w ogóle? No, około 15 na godzinę. Jestem w stanie jechać lekko pod górkę tym rowerem. Jest wygodna pozycja, ale po prostu trzeba więcej siły włożyć w kręcenie korbami. No, czuć ten opór. No dobra, nie będę się męczył. Niech on się męczy. Oto jest. Tak się właśnie wyprzedza elektrykiem. Słuchajcie, została nam jeszcze kwestia odblokowania roweru. 42 na godzinę jedzie, bo jest lekko pod górkę. 40 do 42 na godzinę. 42. To jest maksymalna prędkość po odblokowaniu. Wtedy manetka działa. Zobaczcie, manetka wtedy działa, bo tak manetka działała tylko i wyłącznie do ruszania, a teraz zobaczcie, na samej manetce mogę jechać. 40 na godzinę teraz jadę, ale jest pod wiatr. Mocno pod wiatr jest. 38, 39. Około 40-42 na godzinę jedzie, można powiedzieć. No zobaczymy, jak będzie wspomaganie na pierwszym biegu teraz. Po odblokowaniu roweru. No i na pierwszym biegu, zobaczcie.
24. A, 24, później 28, 33, o, 38 i 40, chyba 2 albo 3 na godzinę. A jednak ma biegi. Ale 25 to jest najsłabszy. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Zapraszam na kolejne. Śledźcie kanał, obserwujcie, komentujcie, napiszcie, co uważacie o tym rowerze, czy jest to dobra opcja na wakacje. Więc ja się z Wami żegnam, dziękując Wam serdecznie, trzymajcie się, cześć.
Się nie spóźnisz. Hej, przez pola mkniesz, z Engwe wiatrem pieśń niesiesz. Hej, na szczyty gnasz, z Engwe nigdy się nie spóźnisz. Kiedy słońce wstaje nad polskim krajem, z Engwe czuję się jak w raju w maju. Kiedy deszcz pada i chmury biegają, nie spóźnisz.